Witam Was już w siódmy dzień w Tajlandii. My dzisiaj płyniemy z Phuket do Phi Phi. Będzie to podróż speedboatem, czym jestem absolutnie przerażona, bo po pierwsze mam chorobę lokomocyjną, po drugie boję się, że zaleje nam wszystkie nasze rzeczy, więc zobaczymy, jak to pójdzie. Jak Was interesuje taka podróż, to sobie włączcie na TikToku właśnie jakieś filmiki z tego, to zobaczycie, co mogę tam przeżyć. Więc miejmy nadzieję, że spokojnie dopłyniemy do Phi Phi i zaczynamy kolejny tydzień w Tajlandii. Napotkaliśmy małą kałużę na naszej drodze. Ej, nie mamy jak przejść, słuchajcie, dosłownie. Plecaki są zapakowane. Ja jestem absolutnie przerażona i do tego pada, więc idealnie możemy płynąć. Ten widok absolutnie wspaniały, widać, jak się chowasz. I ten prysznic z tą szybą. Świetne. Nasza sytuacja z szukaniem miejsca do jedzenia była dość dramatyczna, bo podeszliśmy do chyba 5 restauracji i każda z nich była zamknięta po prostu, a na Google miało napisane, że jest otwarta, ale w końcu znaleźliśmy restaurację, która się nazywa The Mango Garden i ma mega dobre opinie, jest full tutaj ludzi i całe jedzenie wygląda przepysznie, a my nie jedliśmy nic od rana praktycznie, a jest 14, więc dobrze będzie coś zjeść. Nie mogę się doczekać mango sticky rice tutaj, bo jak się nazywa Mango Garden, to musi być mega dobre mango sticky rice.
Idziemy na breakfast. Słuchajcie, dzisiaj mamy piękną pogodę. Jesteśmy już po śniadaniu, ogarnęliśmy się szybko i jedziemy, płyniemy na taki rejs tutaj dookoła Phi Phi, na różne tutaj wysepki. Longtail boatem, czyli taką długą łódką, którą widzieliście tutaj pewnie już na przebitkach. Wynajęliśmy sobie prywatną, więc będziemy tylko we dwójkę i z takim słodkim panem Borokiem, co tutaj to sprzedaje. No, dobra, lecimy. Oby było fajnie i oby to słońce się utrzymało. Bardzo na to liczę. Przypłynęliśmy pod Maya Bay, ale niestety jest teraz zamknięta, więc nie można wchodzić na nią. Ale patrzcie, jak tu jest pięknie. Plażing. Świeże owocki.
Dotarliśmy do Krabi. Jest 12, zameldowanie mamy o 14, ale zostawiliśmy sobie rzeczy. Idziemy sobie teraz troszkę pochodzić tutaj po okolicy. Patrzcie, co jest pod naszym hotelem. Wielki Budda. Jest tak gorąco, a my niestety jesteśmy trochę spaleni po wczoraj i moje ręce, mam wrażenie, jakby dosłownie płonęły. Więc musimy znaleźć jakieś miejsce w cieniu, bo nie wytrzymam <laughs> długo na tym słońcu. Ale dobrze, trzeba się cieszyć, że jest gorąco i słoneczko. Oczywiście jeszcze się nie napiłam i już rozlałam. Kolejna ładna kawiarnia w Tajlandii. Zrobię Wam tour po naszym apartamencie, bo jest przepięknie. Jesteśmy w ogóle ukryci. Wanna. Sprawdzałeś, czy mamy prysznic jakiś w środku? Czy to jest tylko ta wanna? Oh my god. Zawsze marzyłam o łóżku z baldachimem. Jesteśmy już w Krabi i powiem Wam, że jest tu absolutnie przepięknie. Mamy wspaniały apartament, a ja przychodzę Wam zrobić mały update, bo dostałam bardzo ciekawą propozycję współpracy. W trakcie, gdy jestem teraz w Tajlandii, napisało do mnie wydawnictwo Znak i zaproponowali mi książkę, której akcja właśnie ma rozgrywać się w Tajlandii. Jest to książka Siostra Idealna Rose Carlyle o siostrach bliźniaczkach, gdzie jedna z nich ma tak naprawdę wszystko i jest tą lepszą siostrą, a druga cały czas widzi to, czego jej brakuje. Zaczęłam ją czytać, jestem dopiero na samiutkim początku, więc nie przychodzę Wam opowiedzieć nic o fabule, bo jeszcze nie wiem, co tu się będzie działo, ale widzę, że jedna z sióstr aktualnie przebywa w Phuket, czyli tam, gdzie byłam parę dni temu, więc już mi się to fajnie czyta, jak mogę sobie, wiecie, wyobrazić to miejsce, bo przed chwilą w nim byłam. Wydaje mi się, że część akcji tu ma się rozgrywać na jakimś jachcie, który płynie z Tajlandii, więc nie wiem, czy konkretnie cała akcja będzie w Tajlandii, ale widzę, że część na pewno już tam się rozgrywa. Dość spontanicznie Zgodziłam się na współpracę przy tej książce, ale po prostu fakt, że akcja, chociaż część akcji ma rozgrywać się w Tajlandii, mnie przekonało i zwabiło. Do tego jakaś niepokojąca książka w Tajlandii wejdzie idealnie, bo cały czas myślę o Białym Lotosie, który właśnie jest taki mega niepokojący i chętnie zrobiłabym sobie rewatch tego serialu, ale tego nie <laughs> zrobię, bo nie chcę marnować czasu, więc zamiast tego przeczytam, mam nadzieję, dobrą książkę. Zobaczymy, powiem Wam o niej więcej, jak już dojdę chociaż do połowy i będę wiedzieć, co się dzieje. Widzieliście, że czytałam w środku, ponieważ na zewnątrz siedzieliśmy jakąś godzinę temu i usłyszałam takie straszne bzyczenie. I zobaczyłam ogromnego owada, ale słuchajcie, tak ogromnego owada, nie wiem, czy ja widziałam kiedykolwiek w życiu tak ogromnego owada, takiego czarnego, wielkiego, o, straszny był. I najgorsze jest to, że on tu jest, czuję to. Ja go czuję, jego obecność. On wleciał do jednego z tych bambusów, do takiej dziury, tam jest taka dziura. On wleciał do tej dziury tu i wydaje mi się, że on tam dalej jest. A, wychodzi, wychodzi. Czy wy to widzieliście? Czy wy to widzieliście? Ja już nigdy stąd nie wyjdę. Ale jeszcze skorzystam z okazji i pokażę Wam, jaki mamy piękny widok z naszego apartamentu. Minęło już trochę czasu, od kiedy przyszliśmy do naszego apartamentu. Natomiast mieliśmy kilka rzeczy do zrobienia, więc dopiero teraz wychodzimy na miasto, a jest 18:15. Ale mamy dzisiaj absolutnie zero energii i się nie polepsza, więc nie zaplanowaliśmy jakichś większych aktywności na wieczór. Idziemy po prostu na night market, bardzo popularny tutaj, i wracamy do apartamentu, idziemy spać, bo dzisiejszy dzień jakoś z nas wypruł całą energię, ale chyba po prostu mamy taki już zjazd wyjazdowy, jak się cały czas coś robi, to czasami takie dni są. Bierzemy na próbę cheese mozzarella chicken hot dog na patyku. O mega. Znalazłam raj dla mnie, czyli mochi. Zawsze chciałam spróbować tych owoców zatapianych w cukrze. I jest. Dzień dobry w kolejny dzień. Dzisiaj zaczynamy tak naprawdę pierwszy pełny dzień na Krabi i pogoda jest absolutnie wspaniała.
Przyszło śniadanko. Te chmury nie zwiastują nic dobrego. Słuchajcie, jestem w połowie Siostry Idealnej i jestem absolutnie zafascynowana tą książką. Bawię się świetnie i nie pamiętam, kiedy coś mnie tak wciągnęło. Ja myślę o tej książce, gdy jej nie czytam. Jeśli chodzi o fabułę, to szybciutko Wam powiem, o czym jest, bo nie ma co tu za dużo zdradzać. To jest thriller, wiadomo, lepiej wiedzieć mniej o takiej książce. Mamy dwie siostry. Bliźniaczki mają około 23 lata, Iris i Summer. Summer to ta piękniejsza bliźniaczka, która ma wszystko. Ma urodę, ma szczęście, ma męża i wielką miłość. A Iris to jest ta gorsza bliźniaczka, sama siebie za taką uważa i widzi, że ludzie dookoła też właśnie tak ją postrzegają, bo wszyscy bardziej zawsze lubią Summer. Więc w Iris widać bardzo dużą zazdrość, bardzo dużą chęć upodobnienia się do siostry pod wieloma względami. Nawet teraz, gdy są już dorosłymi kobietami. Na początku historii Iris dostaje telefon od Summer, że potrzebują pilnie jej pomocy. Przebywają aktualnie w Phuket w Tajlandii i tam właśnie Iris ma do nich dołączyć, aby pomóc im przetransportować ich jacht do bezpiecznego miejsca. No i w taki właśnie sposób Summer i Iris wyruszają w ten rejs. Rejs, który zmieni wszystko. Niesamowicie mi się czyta o relacji bliźniaczek, bo bardzo fajnie w tej książce jest to tutaj ukazane. Ja w moim gronie przyjaciół mam nawet bliźniaczki, natomiast nigdy jakoś tego tak nie odczuwałam, jak w tej książce jest to opisane. Nie wiem, czy jest to realne, bo też sama nie mam w ogóle rodzeństwa, więc ciężko mi się do tego odnieść, ale czyta się to fantastycznie.
Do tego bardzo mi się podoba kontrast między dziewczynami, między Iris i Summer. Jest to dość schematyczne, bo zazwyczaj tak jest, że jedna siostra to jest ta piękna, super, a druga to ta niedoceniona, która ma w sobie bardzo dużo goryczy. Ale tutaj to bardzo pasuje. Do tego sam fakt, że część akcji rozgrywa się w Tajlandii, w Phuket. Może nie ma tutaj za dużo tych tajlandzkich, wiecie, widoków opisanych i może nie czuć tego aż tak mocno, ale fakt, że czytam tę książkę będąc w Tajlandii, bardzo dużo mi robi pozytywnie i jeszcze lepiej ją odbieram. I nawet jest w tej książce poruszone to, jak Phuket się zmieniło w porównaniu do tego, jak wyglądało kiedyś. Ja nigdy w Phuket wcześniej nie byłam, natomiast to zauważyłam, nie wiem, czy pamiętacie, w poprzednim vlogu właśnie to Wam mówiłam, jak bardzo Phuket jest turystyczne. Niektóre rzeczy są tutaj troszkę nienaturalne, niektóre zachowania, niektóre dialogi, natomiast koniec końców nie pamiętam, kiedy jakaś książka mnie tak wciągnęła. Thriller, który stoi bardzo mocno klimatem, który stoi tymi niepokojącymi, może nawet nie wydarzeniami, a zachowaniami bohaterów, które prowadzą do czegoś większego. My mamy Iris, która jest osobą bardzo taką złą na cały świat i złą na ludzi dookoła i widać to w niej i widać to w sposobie, w jaki ona mówi, w jaki ona myśli. Mówi i myśli niekiedy rzeczy, których raczej nie powinna, natomiast przez to jest jeszcze ciekawszą bohaterką. Jestem ciekawa, w jaką stronę to pójdzie, bo dzieje się tutaj naprawdę dużo. Plot twist, który się wydarzył na tym jachcie, przypuszczałam, że coś takiego się stanie. Przypuszczałam. I też od razu wpadłam na to, co może dziać się dalej, więc nie mówię, że ta książka jest nie wiadomo jak zaskakująca. Ale dostałam informację, że ona może troszkę stać klimatem White Lotus, Białego Lotosu, czyli serialu, który bardzo, bardzo lubię. I coś w tym jest, bo właśnie jest taki duszny i tajemniczy klimat. I to mnie w tym fascynuje, więc bawię się świetnie i przyjdę do Was, jak ją skończę. Przypuszczam, że to się wydarzy od razu, bo chcę ją cały czas czytać. Zorientowaliśmy się, że żadne z nas nie dołożyło do portfela pieniędzy, więc podeszliśmy pod 7-Eleven, gdzie jest bankomat, żeby wypłacić pieniądze. Natomiast pod bankomatem zorientowaliśmy się, że żadne z nas nie wzięło Revoluta. Więc mój narzeczony teraz wrócił do apartamentu, a ja na niego czekam w 7-Eleven i sobie chodzę i patrzę, co tutaj ciekawego mają. W sumie jak tu już jestem, to mogę Wam powiedzieć, jaki jest plan, bo dzisiaj mamy ostatni taki pełny dzień w Krabi. Jutro już lecimy z Krabi do Bangkoku. No i w Bangkoku będziemy jakoś tak połowę dnia, nie całą połowę, bo będziemy mieć kilka godzin w Bangkoku do wieczora i wieczorem no musimy iść spać, bo rano wcześnie lecimy do Polski już. Natomiast jutro jest plan zrobić jakieś fajne zakupy, bo my mamy ogólnie wykupiony bagaż 20-kilogramowy do nadania, ale no wiadomo, nie braliśmy go tutaj, wszyscy odradzają branie bagaży do Tajlandii, więc my też się do tego zastosowaliśmy i nie wzięliśmy bagaży, ale Myślimy, czy nie kupić tu walizki, bo tutaj, wiecie, na straganach są jakieś takie walizeczki dość tanie. Więc może kupimy jakąś walizkę i część rzeczy, które kupimy, po prostu nadamy. Zobaczymy, jak to wyjdzie, bo może nie będzie tych rzeczy aż tak dużo, natomiast no średnio nam się cokolwiek zmieści jeszcze do tych naszych plecaków, żeby też, wiecie, bez stresu przejść przez kontrolę i żeby nam tych plecaków nie sprawdzali. Zobaczymy. Ale jestem mega podekscytowana, bo ludzie tyle rzeczy tutaj na przykład chociażby z 7-Eleven polecają, których nie ma w Polsce, które świetnie się sprawdzają. Ja też przez ten cały wyjazd testuję te rzeczy, które bym chciała kupić, żeby nie kupować ich w ciemno. To jest tak wszystko tanie tutaj. Widziałam. Dopłynęliśmy do Railay Beach i będziemy tutaj sobie chodzić, oglądać, zwiedzać i plażować. Słuchajcie, skądś jakimś cudem na plaży pojawił się waran i chodzi między rzeczami. Ludzie są przerażeni. Dotarliśmy do mega popularnej jaskini z penisami. Poczytajcie sobie, jak macie chwilę, o historii tego, bo mi o tym akurat tata powiedział. Przeszliśmy już przez kontrolę i pierwszy raz spotykam się z tym, żeby było tak mało ludzi na lotnisku. Naprawdę, podczas kontroli było może przed nami dwie osoby były. W ogóle zero tłumu, spokojnie, cicho, fantastycznie. <laughs> Mega dobrze to wygląda. Dobra.
Dolecieliśmy do Bangkoku i plan na teraz to zakupy. Niestety widzieliśmy przez okno, że nie jest za ładna pogoda, bo pada, więc niestety pożegnaliśmy Bangkok piękną pogodą, a witamy czymś takim. Natomiast nie ma to już znaczenia, bo przez cały nasz wyjazd pogoda była naprawdę bardzo spoko jak na porę deszczową, więc cieszę się, bo wycisnęliśmy z tego, myślę, dość dużo. A dzisiaj to już będziemy się raczej mało przemieszczać i skupimy się gdzieś tam na jakimś centrum, żeby sobie te zakupy porobić.
Jak widzicie, jesteśmy już w Polsce i ja przychodzę zakończyć tego vloga i oficjalnie na tym kończy się content tajlandzki. W ostatni dzień w Tajlandii, w tym Bangkoku, gdzie robiliśmy zakupy, w sumie nie odzywałam się do Was praktycznie w ogóle, bo jakoś nie miałam siły. Już byłam zmęczona, też nie miałam za bardzo ochoty mówić w ogóle do kamery. No i w sumie nawet Wam nie pokazałam apartamentu, w którym spaliśmy, ale nie był wart uwagi, szczerze mówiąc, bo był chyba najgorszy z tych wszystkich, w których byliśmy, ale był po prostu blisko lotniska, więc go wzięliśmy. Jeśli chodzi o zakupy, to kupiliśmy te najpopularniejsze rzeczy, które ludzie polecają na TikToku. Do tego też kupiłam mojej mamie, cioci i teściowej torebki w Narai. To jest taka tajlandzka firma właśnie, gdzie szyją te torebki. A jeśli kogoś zastanawia koszt walizki, to było to około 150 zł, 200 zł, coś takiego, zależy od walizki, ale można dość tanio fajne walizki tam znaleźć. Jeżeli na przykład planujecie do Tajlandii wziąć mało, ale z Tajlandii przywieźć więcej, to warto tam sobie tę walizkę zakupić. Więc tak, to na razie tyle, a teraz chciałabym przejść do Siostry Idealnej, bo skończyłam tę książkę w samolocie, ale już po prostu nie robiłam Wam w ogóle update'u na lotnisku, bo pomyślałam, że podsumuję to wszystko tutaj, bo też nie mam aż tak dużo o tej książce do powiedzenia, żeby jeszcze dwa update'y robić. Jeśli chodzi o fabułę, to powiedziałam Wam wszystko w pierwszym update'cie. Och, moje odczucia są bardzo pozytywne. Świetnie się bawiłam przy tej książce, myślę o niej do teraz i na pewno dawno czegoś tak wciągającego nie przeczytałam. Jeśli chodzi o zakończenie, to za bardzo mi się nie podobało, bo było najmniej prawdopodobne z tych wszystkich wydarzeń w tej książce. Zakończenie było dość absurdalne, to muszę przyznać. Troszkę się spodziewałam, że niektóre rzeczy się wydarzą, więc wieloma wątkami mnie ta książka nie zaskoczyła, chociaż przyznam szczerze, że największą zagadką w tej książce był dla mnie sam Adam, czyli mąż Summer. On był tajemniczy i w sumie nie wiedzieliśmy, czy jest dobry, czy zły do samego końca książki. Co do reszty bohaterów, to w sumie nikt nie zapadł mi bardzo w pamięci. Oczywiście Iris i Summer, one od początku były podejrzane i wiadomo było, że coś jest nie tak. Do tego mamy tego Adama, no i mamę dziewczyn, która też często się pojawiała, ale tak to szczerze mówiąc nikt za bardzo tam się nie wybijał. Ale jeśli chodzi o tych głównych bohaterów, to uważam, że są naprawdę fajnie wykreowani. Oczywiście część wydarzeń tutaj jest naprawdę mało prawdopodobna i niektóre kwestie są naciągane, ale powiem Wam, że to wszystko jakoś tworzyło taką fajną i mega wciągającą całość i mi to nawet nie przeszkadzało, bo po prostu świetnie się przy tej książce bawiłam. A w sumie tego oczekuję od książek tego gatunku, więc dała mi to, co chciała. No i w sumie świetnie się też wpasowała w mój pobyt w Tajlandii, więc polecam Wam tę książkę, jeżeli potrzebujecie coś mega, mega angażującego, wciągającego, gdzie jest świetnie budowane napięcie, bo to autorce wyszło naprawdę dobrze, no to myślę, że Siostra Idealna będzie do tego świetna. Jeśli macie do mnie jakieś pytania, jeśli chodzi o Tajlandię, to koniecznie piszcie w komentarzu czy w wiadomości prywatnej na Instagramie. Na Instagramie nazywam się getbooky. Łatwo mnie znajdziecie, więc tam Was też zapraszam. No i co? Myślę, że wracamy już do tej szarej rzeczywistości. Ale dużo fajnych filmów dla Was szykuję na ten jesienny okres, więc jest na co czekać. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Na dzisiaj to już tyle. Widzimy się następnym razem. Cześć.